Masz kierownicę.
Gównianie wyszedłem. Dobra, pali.
Czyli jednak jest stream.
Jest, już leci?
No.
Coś silnika? A dobra, mam.
Zaraz, zaraz sprawdzę.
Mam.
Czy ja do boksu zjadę.
Zobacz. No jest streamek, jest.
No.
Dobra, drugi ekranik odpalę tylko w tle. Jedna osoba oglądająca, pokczam, dobra. Lecimy dur.
Czy jak, jak, jak ten kanał się nazywa? Polska...
Polska Liga Pomykaczy. Nie wiem, kto to wymyślił tę nazwę, ale dobra.
Bawet.
Aha, no to mogłem się tego spodziewać.
O, ale miniaturka. Nie wiem, mi się podoba ta miniaturka.
Ja chcę startować w pierwszej dziesiątce, bo poniżej pierwszej dziesiątki będzie zapierdol na początku.
Taka... No.
Wszędzie jest zapierdol.
W sumie tak, ale no.
Dobra, zaraz będę.
Dobra, to jadę jeszcze raz. Cyk.
Trzecie miejsce znowu. siedemdziesiąt
O, cicho.
wyścigu.
Po, powodzonko, chcę zobaczyć tego safety cara. Exit outside and where we go? I boom! A nie.
Jest!
Nice.
Oż ty!
Nic się chyba, nie, nie,
No, kto mi w dupę wjechał?
Dobra, fajny safety car, bo się Red Bull roz...
nic się nie wydarzyło na starcie, panowie.
Jakim cudem?
A nie! Co? Na, na szczęście ja nie mam siostry.
Że mi nie zrobić. Urwałeś się skrzydło?
Ta.
O, zepsułem restart.
I, I już jest restart? O!
Tak.
A bo to, a bo to V S C wyjechało, a nie.
Chujowa teraz.
Syty. Tak, bo
Dawaj, WeBbster, dojeżdżaj go.
Wszyscy!
Pon, pon, pączek na...
Patrz, patrz, jak odjechaliśmy im.
Jezu! No nie!
Mercedes tutaj, Mercedes tutaj chyba
O!
Spinuję!
atakował.
Spinął.
Tam Mercedes pit stopy zrobił Ferrari.
Widzę, widzę. Wepchnął mi się chyba.
Tak, wepchnął się.
Ej, chy-, chyba, chyba go nie zamknąłem, co?
Mam nagranie jak coś. Wątpię. Zostawiliśmy chyba miejsce.
Dobra, ja tu ostrożnie staram się jechać, żeby jak nie, żeby oszczędzać opony.
Dużo. Zmienię na Inter.
Ej, ale patrzcie, bo Logic był hostem, co nie?
Lo- Lordzik sobie poszedł.
Patrzcie, i sesja się nie zbugowała. Sama końcóweczka.
Nie wiem, tak.
Ob- Obstawiam dwudzieste szóste okrążenie.
Obstawiam dwudzieste piąte, trzydzieste. No, gdzieś tak, dwudzieste piąte, no. Zobaczymy.
A, no to... Nie.
Box, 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 box.
A, ja, a jakbyś ktoś wystartował na hardach, no to chyba byście nie, nie, nie dotrzymali do końca.
Zostaw.
Nie, no ja chyba nawet zdążyłem, nie wiem. Chociaż...
Ja próbuję na hardy. Zobaczymy.
Też chyba hard.
Będzie gównianie jechać, to się okaże.
Typie.
Czemu go duchem nie zrobiło? Czasami robi go duchem, czasami nie.
O, Pączek widzę, byłeś w pit lane.
Tak. Teraz czy będę się zbliżył?
To ja tak teraz zmienię?
E, nie wiem.
Mm, no i nie wiem, bo to...
Prawdopodobnie będą mocno zjarane.
Oni, oni mi Kersil. Mi Kersil.
Oj. On się walił w ścianę, czy co on zrobił?
Eee, z tego co widziałem, z zwykła spinala.
Okej.
Ale on... A nie, wycofał się z rywalizacji Mikersil. Czyli to musiał... Na pewno mu opona nie odpadła.
Kurwa mać, nic.
Były. Żółta flaga. Ma no, Mercedes z żółtą flagą.
O, Alpha Box.
Ale tutaj powiem wam, ciekawa walka.
O!
Jest, zajebiście!
Co się stało?
No, what are you doing?
Staruś. Ko- kogo, kogo interesuje Staruś?
Zajebiście, dobra.
Co się rozwalił? Co się stało?
To się rozgrał.
Kurde! pięć sekund dostałem.
F. Dobra, jak steruj zjeżdża, to ja też.
Yy, kogo, kogo interesuje Staruś?
Kurde.
A, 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 a no bo jest safety car, więc więc tak zjedzie do pit lane. No bo sobie lekko sobie uszkodził. Ładnie. Pączek wyjeżdża za Kwiatosem.
Sorry, miałem Z W. WeBbster drugi raz w boksie?
Tak, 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 tak. Muszę przed renówką.
Co się stało?
Jedź! Jedź! Jedź, kurde, jedź! No jedź, bo wyjadę ze Starusiem.
Będziesz przed, będziesz przed.
No, będziesz przed.
Dobra, se...
Easy.
Teraz... O, to ja... Kurde.
O, safety car. No. Safety car jest okrążenie.
Mikas dostaje pięć sekund kary za kolizję z Like Rush X D.
Kurde, zimne opony miałem.
Spoko.
O, WeBbster się rozjechał.
F.
Aj, F.
Uj! Oj, oj, oj. Według mnie pierwsi do wybombowania jest Lewandor i Household Brecht, no bo oni tutaj...
Aj, kurde.
I Babet, i Babet też.
<laughs> Bo oni tutaj lepsi niż ty.
O, H, poleciał H.
Oj, oj, oj.
Lord X, X, X jest? Disconnect, co?
Jakie miałem używane medy, jak miałem jeden procent na nich?
Aha.
Byłeś, ty byłeś w boksie raczej.
O, Lord X F session.
Bo... No on tak co chwilę.
Jaki overtake Lordika, dawaj, dawaj. Zajebiście, overtake. Dobra.
Jestem szybszy od tych przede mną. L- Lordzik się jeszcze wpakował. Tam piątego.
Dobra, Kwiato stracił już tempo totalnie opony.
Pada. Pada, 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 pada.
No, pada już.
Tak, ale to już... Tak, ale to...
Picie może i ryzykujecie? Zjeżdżacie czy nie?
Znaczy, gdzieś jeszcze nie pada na tyle, aby zjechać jakiś...
No, tak.
Za dwa okrążenia.
What are you doing?
Steruj na softach dalej.
Co?
Steruj dalej na softach.
No Jezu. W żadnym sektorze nie ma przyczepności.
No już nie ma, już jest masakra.
Już.
Już jest problem.
Ściąga mnie po interes, zjeżdżam. O, Kwiato za mną. O, idealnie zjechałem.
D R S.
Chuj w dupę mi wjechał.
Trzy okrążenia, kurwa. Kurwa, trzy okrążenia i zjechać. Nie, już się nie da, już się nie da.
Chłop został. Wyprzedził mnie w boksie.
Ale Lordzik driftuje. Nie no, mnie na pit, pit, pit lane prawie zdriftowało.
No nie no, wyspinował mnie. Dobra. Straciłem... Chłop co robi? Straciłem zwycięstwo.
Nie dało się już jechać. Myślałem, że się da utrzymać to dwa okrążenia.
No.
Była kaszana jak cholera. Czy Has przede mną wyjedzie? Tak. Czekali! Albo skrzydło sobie wymieniał. Ja nie użyłem na szczęście skrzydła, ale lak.
Z czternastego.
Dziesiątego na piętnaste, <laughs> potem na trzecie.
Pokczam został.
Balony skrzydła.
Yo. J D is hits. Nice, Kwiatos. Graty. Jak najbardziej dla ciebie. Ja byłem dzisiaj z Sebastian Vettel, coś musiałem zepsuć.
Dobry wyścig, Kwiatos.
Dzięki. Dobra tam walka była.
No.
No.
Nie pozdrawiam biednej Alfa Tauri, która postanowiła, że w deszczu będzie jechać na medach.
No, coś tam było na tej szykanie.
Ja się sam zdziwiłem, no. Zdziwiłem się, bo jechał za mną, ale jedzie dalej. Myślę, no dobra, może da radę.
Chłop, chłop, chłop wjechał we mnie i wyspinował.
No.
Hell of a race.
No.
A ja pozycja jedenasta.
To trzeba na to jakąś konferencję śmieszną.
Każdy miał karę jakąś.
No, to prawda.
Ja powinienem mieć trzy w zasadzie.
Pączek chyba tam na końcu wyrwał, na Interach.
To ja?
Tam za kolizję. Nie, Pączek, bo on nie miał.
A.
O, konferencja.
Czekaj, Pączek trzeba tu.
To